Dzień doberek, siemaneczko kochani, w ten mroźny poranek, trochę lekko śnieżny i zapraszam Was na recenzję bezspoilerową, szorcikową dotyczącą filmu The Brutalist, czyli Brutalista. Słuchajcie, seans filmowy 3 godziny 35 minut, w środku jest 15-minutowa przerwa i powiem Wam szczerze, ja na ten film polowałem już od mniej więcej 3, może nawet już miesiąc, nie, miesiąca nie, ale tak 2-3 tygodni na pewno. Czytałem jego opis w nowościach i kompletnie mnie nie zachęcił, ale potem obejrzałem kilka recenzji. Wybitny, wspaniały, rewelacyjny, kandydat do kilku Oscarów i tak dalej. I aktorsko, i tutaj mówię, oj, Guy Pearce i pan, ojejku, imię zapomniałem, pan Brody, tak, z pianisty Polańskiego. Mówię, kurczę, no dobra, pójdę, zobaczę. Słuchajcie, nie mam kompletnie pojęcia skąd i nad czym takie są zachwyty. Ten film jest dla mnie przeraźliwie długi, bez sensu jest taki długi. Ja lubię długie, długie filmy, ale on mi się niemiłosiernie po prostu dłużył. Ja wiedziałem, że idę na film taki, bym powiedział, nie oparty na faktach, ale taki skręcony, jakby był oparty na faktach. Wiem, że mam trochę film taki w stylu dramatu, czasy drugiej wojny światowej. I właśnie może przez to ten film dla mnie <clears throat> był o wszystkim i o niczym. Tam po prostu było wepchane wszystko, i sprawy Żydów, i sprawy wojny, i sprawy po prostu emigracji, i sprawy, jak to wygląda życie w Stanach, jak wyglądało, a może nawet wygląda do dzisiaj. Ale mam wrażenie, że on kompletnie mnie nie ujął. No, ładne ujęcia, okej, ale fabularnie ten film jak dla mnie się nie klei. Nie wiem, może ja mam jakieś spaczenie już patrząc na takie filmy. Nie wiem, no nie jestem w stanie oceniać sztukę. No to było ładne, ale to nie było na tyle fajne, żebym mógł powiedzieć wow, super, kandydat do Oscarów. Także moja ocena tego filmu by była, bym powiedział, zdecydowanie niższa. Aktorsko on się broni. Tutaj ma bardzo dobrych aktorów, ale fabularnie nie. No nie chcę tutaj mówić spoilerowo, bo będę wam zdradzał, ale jeżeli miałbym komukolwiek doradzić ten film obejrzeć, w ogóle obejrzeć, to raczej nie. <laughs> A w kinie tym bardziej. Nie wiem, no po prostu nie ujął mnie totalnie ten film. Plus na pewno za muzykę, która została w głowie i plus za piękne ujęcie, ale w filmie ma być fabuła, a dla mnie tej fabuły nie było. Znaczy ona była, ale ona nie była jakaśkolwiek szczególna. Ani mnie ten film nie wzruszył. Nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, dla mnie ten film naprawdę to jest mocna czwórka, 4 na 10, nie więcej. Dajcie znać, co sądzicie.